Znalazłem go nad jeziorem. Posiedzimy tu razem, dopóki się nie zjawisz.
Naprawdę? Już pędzę. Zostańcie tam.
Dzień dobry panu.
Spiderman? Nic nie przeskrobałem. Naprawdę.
<laughs> Wnuczka wszędzie pana szuka.
Wnuczka. Aha. No cóż, powiedz jej, że już niedługo wrócę. Oświadczyłem się tu swojej żonie. Dokładnie tu, w tym miejscu.
Rety, marnie przy panu wypadamy. Jak pan to zrobił?
Najpierw musieliśmy pójść do zoo. Nigdy nie poznałem kogoś, kto kochałby zwierzęta bardziej niż ona. Byłem przerażony. Miałem się oświadczyć przy surykatkach. Mówiła, że przypominają jej mnie, ale nogi miałem jak z waty. Nie byłem w stanie myśleć. Wyszliśmy z zoo i spacerowaliśmy dalej, aż trafiliśmy tu. Była. Gdybyś mógł ją zobaczyć, po prostu przepiękna, ale niezdarna. O mało nie wpadła do tego stawu <laughs> na główkę. Byłeś kiedyś zakochany, Spidermanie?
E, no, może?
Coś pięknego. Nic nie może temu dorównać. Mogę ci coś powiedzieć, Spidermanie? Wiem, że umieram. To przerażające. Myślałem, że będę gotowy, ale na to nie da się przygotować. Nie da się. Ale kiedy tu jestem, ona jest ze mną. Przeżywam to wszystko na nowo. Znów się trzęsę i pocę ze strachu, a później patrzę jej w oczy i czuję się jak w domu. Tak się wtedy denerwowałem, Spidermanie, o mało się nie wycofałem. A później mrugnąłem i już jej nie ma.
Przykro mi.
Wspomniałeś chyba, że szuka mnie wnuczka. Chodźmy do niej.
Mogłam się domyślić, że tu przyjdziesz. Przepraszam, że cię zgubiłam.
To moja wina, że się oddaliłem, ale Spiderman się mną zaopiekował. Pogawędziliśmy sobie o babci.
Tak? Bardzo lubiła to miejsce, prawda? Spędzałam tu z nią praktycznie każdy weekend, karmiąc psa.